Siemka, to ja, Azjunia. Pancia z Panciem czasami wołają do mnie Azja Pamplazja. Kompletnie nie wiem, o co im chodzi, ale niech im będzie. Najważniejsze jest to, że mnie kochają najbardziej. Jestem ich małym słodziakiem, zresztą widzicie. Uwielbiam tę porę roku. Gdy śnieg spadnie, wszystko pokryje się białą kołderką. To co my robimy z Thanosem? Ganiamy i w śniegu się tarzamy. A teraz oddaję głos do studia i zapraszamy na krótką opowieść o nas. Thanos naprawdę lubi śnieg. On tutaj przed chwilą się tarzał. Nie wiem, czy odstawi ten numer w tym momencie, ale jak wpadł na taras, cały się wyczochrał. A jutro, jak będzie pełno śniegu, będzie w swoim żywiole chłopak. Ojejciu, ale pogoda. No śnieg, będziemy zasypani jutro. Jak nic. Ach, ale fajnie. Oj, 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 oj. Ale super. Oj, tak. <laughs> Ty wariacie duży. Och, Thanosku, a podwozie? Jeszcze podwozie trzeba umyć. Mm. <laughs> Jakie szczęście, no nie coś niesamowitego, zobaczcie. Ach.
No bijcie się, bijcie się. Kto się po prostu najbardziej będzie bił, ten dostanie kotleta.
Aha, ale wiesz, jak się naparzały?
No, trzeba psy na siebie.
Ale tak się tłukły przed sekundą. Chyba się zmęczyły.
Chyba się zmęczyły, taty zobaczyły, a tato tylko je rozpieszcza.
Tak, roz, rozproszył je tatuś. O nie, nie, patrz, patrz, Amber się popisuje.
Amber się o, Amber, o ja cię, Amber, ale ty jesteś silna.
Amber popisy strzela.
Jaka ty jesteś, Amber, odważna. Byleby tylko Azja nie szczeknęła, bo wtedy się kulisz w embriona.
Ech.
A ty co? Śnieg zjadasz? Gamonia ci wody czystej dałem. Kochany Gamonio.
Ale dziewczyny nadają. Zobacz, zobacz. Amber nie poddaje się. Dobrze, good girl. <laughs> Nie, niezmordowane, co?
Proszę. Amber to potrafi walczyć.
Tak.
Najgroźniejsza z wszystkich suń.
Ale...
Najgroźniejsza z wszystkich chomików.
<laughs> Ale wiesz, Azja ma tutaj najbardziej, tak powiedziałem, przesrane, bo raz, że się tłucze z Ambrem, z Amber, a później z Thanosem.
Z Thanosem.
O, wiecie co, mam takie przybitki, jak Azjunia była mała zimą, bo my ją kupiliśmy, był chyba grudzień, jakoś kilka dni przed świętami, tak mi się wydaje. No tak, no, no tak, taki, taki był miod jesienny i właśnie przywieźliśmy tutaj Azjunię. Jakie to było maleństwo, ojejciu. Thanos nią się zaopiekował, pokazał jej, jak się tłucze. Tak jak on ją męczył, to wiecie co, aż nam było słabo.
Ale... Ale jaka ona była wredna zawsze. Leżała, <laughs> skamlała, ale tylko on na sekundę pokazywał jej, że dobra, to masz fory, a ta z powrotem wstawała i chlap, chlap go zębami. Przecież one dziury w wargach miały, tak się żarły.
<laughs> Tak, tak, tak.
Ale teraz to są najlepsze kumple, ale też czasami się żrą, no aż aż futro leci.
Tak.
Ustawiają się. To jest nieustępliwe, tamto suczka.
Tak.
On jest silny po prostu, ale jest bardzo ustępliwy.
No. Tak, a teraz wam pokażę właśnie przebitki, kilka zdjęć poszukam.
Jest bardzo ustępliwy. Oj, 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 oj. Robimy, robimy puciren?
<laughs>
Tak się psa szoruje. Ale będziesz czysty.
Ale będzie czysty. Tato, ale podwozie mi trzeba umyć, tato.
Chodź, szorujemy dalej. Podwozie ja nie wiem, jak ci uszorować. Ja nie wiem, jak ci uszorować.
No weź kulkę śniegu i wyszoruj go.
Jaki ty brudny jesteś.
No.
To to chyba mi coś zimno w jajeczko. No widzisz, mama kazała mi nacierać cię lodem.
Tam lodem, ale wiesz przecież jak on lubi.
Ależ ty brudny jesteś.
No, ale nie tak brudny jak ostatnio po wykopkach, co? Po wykopkach to ty byłeś jeszcze brudniejszy. Kiedyś zrobiliśmy sobie ognisko latem i no i no jak to wiadomo, popiół został.
Całą noc pilnowałem.
To ten nasz mały borsuk, Thanos, poszedł do ogniska, był czarny, po prostu był czarny. Postanowił zmienić koloryt. Na drugi dzień spadł deszcz i słuchajcie, jakie on miał futro.
No.
No po prostu mięciutkie, błyszczące, czyściutkie, coś niesamowitego.
Zostaw.
Instynktownie wiedział, co mu potrzeba i, i też wiedział chyba, kiedy deszcz spadnie. Ja nie wiem, jakiś meteoropata, <laughs> czy jak to się tam nazywa.
Spał normalnie w ognisku.
<laughs> Naprawdę był taki czyściutki. Już macie dość? Towarzystwo?
No mają dość. Ja Ziutki jeszcze dzisiaj nie całowałem, ani trochę.
Chyba, chyba tak.
Ach, cała ferajna.
Do pancia, do pancia. Co wy mnie tak po tym nosie cały czas całujecie? Tato, bo ty się gilowisz strasznie.
Ach, tato,
A to wstyd trochę przed kamerą, to ci czyszczę.
no, obsmarkany jesteś. Jeżeli za- zastanawiacie się nad psami na farmę, na gospodarstwo, to naprawdę środkowoazjatyckie owczarki są niesamowite. Nie trzeba, w sumie my ich nie szkolimy. Znają tam kilka takich naszych jakby komend. Nie wiem, czy to instynktownie, czy oczywiście intonacja głosu też już nas znają.
Ale Azja, ale Azja rąbała kury.
E, tak, e, przyznajemy się, zjadła prawie trzy kury, tak?
Prawie, bo jedną odratowaliśmy w ostatnim momencie, mówiliśmy wam.
No to mówiliśmy, ale może co niektórzy widzowie jeszcze nie wiedzą. Natomiast już teraz mamy spokój, już się nauczyła, wie, że nie może, że no już jest naprawdę no, grzecznym pies, e, grzecznym psem. E, Thanos jest bardziej stonowany.
I on jest bardziej obrończy, co nie? Pamiętasz, jak owce bronił? I jak przyjechały i kozy?
Tak, tak, tak. Jak dokładnie, słuchajcie, przywieźliśmy właśnie owieczki i kuski, to on usiadł przed no, ich stajenką i po prostu nie chciał nikogo wpuścić.
No, znaczy, żeby psy krzywdy nie zrobiły Amber z Azją.
<laughs> Tak, tak, tak.
To on, on bronił, my mogliśmy wpuszczać, wchodzić.
O, oczywiście. A Ziutka znowuż u nas jest bardziej, chyba jak to suczki, bardziej taka japi-japi. <laughs> Ona jest ostra.
No ale nie, ona jest ostra. Japi, japi to wiesz, to nie jest na zasadzie, że jest japi, japi i ucieka, tylko jest japi, japi z chęcią by kogoś dziabnęła.
Tak. <laughs> Komuś dupę odgryzła za przeproszeniem.
Komuś dupę odgryzła.
<laughs> Tak. E, i, i jest, no i suczka.
Tak jest, a Amber jest naszym chomikiem na dworze.
No. No, Amber jest naszym chomikiem. Podzieliły się rewirami.
Czy Amber, Amber, Amber jest psem, który, który służy do urabiania naszych znajomych.
E, no. Natomiast te, jak znajomi przyjeżdżają, jednak chowamy, bo nie wiemy, jak się Azja mogłaby zachować.
I poza tym nie chcemy ich socjalizować, też umówmy się.
Do...
Oni, o, znajomych mamy rzadko, one nie mają... To nie chodzi o znajomych, to chodzi o to, żeby one nie rozróżniały ludzi. Dla nich każdy człowiek jest potencjalnie nie na miejscu.
To znaczy każdy człowiek, każdy obcy u nas na gospodarstwie.
Tak, a one, a nie chcemy się uczyć, bo ja nie wiem, czy one rozróżniają, wiecie, na zasadzie przyjdzie do nas dziesięć osób, czy one później złodzieja też nie potraktują jako jedenastą osobę.
E, e, tak, ale jak na razie, no wiesz, e, wydaje mi się, że dobrą robotę robią, bo za każdym razem jak ktoś na rowerze jedzie, ktoś przechodzi wzdłuż płotu, jak widzieliście na poprzednich odcinkach, dają znać, szczególnie Azja.
Dlatego nie wkręcamy się. Dają znać.
Thanos myślę, że obserwuje, dobiega i patrzy, czy jest jakieś zagrożenie, tak.
Thanos dobiega.
Prawda?
On jest taki czołg, nie? Wiecie, zanim się czołg ruszy, To musi być już sytuacja.
Tak, tak. <laughs> Trochę paliwa musi zużyć.
A to, to jest taki kurde, na wszystko zareaguje.
Dlatego, dlatego naprawdę e, polecamy te psy.
Na wszystko zareaguje.
One są cały czas schowane na zewnątrz. Od malutkiego, a Ziunia jak była malutka i było jej troszeczkę zimno, to zrobiła sobie taką norkę, wygrzebała w sianie i tam spała. Jak ona pięknie pachniała. Ojej, nie dość, że prawie takim, no, takim bobasem niemalże, takim bobasem na sianie.
Bobasem na sianie.
Było coś przepięknego.
Naprawdę, wiecie, nie wiedzieliśmy, że pies może pachnieć słodko i tak przyjemnie.
Tak, słodko, przyjemnie, no. E, natomiast Thanos, no, był troszeczkę starszy. Thanosa mieliśmy e, latem, więc on do zimy zdążył podrosnąć i słuchajcie, naprawdę od najmłodszych lat one cały czas są po prostu na zewnątrz.
Na dworze.
To tak,
To ona miała dwa miesiące przecież i my, i myśmy martwili się, że zamarznie. Yy, hodowca powiedział, słuchaj, no wiesz, jak będzie się trzęsła i będzie minus dwadzieścia, to musisz coś działać.
tak.
Natomiast daj jej słomę, da, budę, budy mamy ocieplone, żeby to było jasne, czyli tam jest styropian, chyba pi- piątka chyba włożona, albo dwójka, nie wiem, nie będę kłamał, ale jest styropian dookoła. Włożyliśmy słomy, no i nasza morda sobie tam się wygrzewała.
E, widzimy, że naprawdę e, niskie temperu- temperatury nie są im jakieś groźne. Oczywiście mówimy o rozsądnych temperaturach, tak do minus dziesięć, więc spokojnie. Natomiast e, widzimy, że gorsze są upały. Latem Thanos właśnie szuka zawsze schronienia jakiejś takiej... A ty co robisz, tato? <laughs> Jakiejś takiej norki, szczególnie u nas tutaj pod naszym kontenerkiem. I się chowa. Po prostu jego prawie całymi dniami nie ma, nie widać. Co ten tato ci robi, Azjućka?
Czapkę mi dają chyba tamta.
<laughs> Ale ty wyglądasz.
Czapkę mam.
Tato, robisz ze mnie pośmiewisko.
To tylko mam
No co ty, no? Robisz ze mnie pipkę. No.
No pipka.
<laughs>
No się rozpuszcza, ja czuję, że już mięknie, jak ja nie widzę, że już mi się wyglebało. Już mi się wyglebało.
Tak, to Az- Azja, e, widać, że ona że jak do nas podbiega, to czasami aż się kładzie ze szczęścia, pokazuje nam brzuch, poddaństwo.
Tak jest.
E, <laughs> Thanos tak samo.
Ale Thanos też już przestał zadzierać.
Chociaż
Thanos przestał zadzierać, trochę tam było przy, przy tym.
e, przy kościach e, była trochę taka, przy jedzeniu jest trochę,
Przy, przy żarciu yy, i no i jak ona ma cieczkę, rójkę, ale już nie, w tym razem nie było tak źle jak za pierwszym.
nie było tak ostro, tak.
No. Patrzył spod byka, <laughs> ale nie wystartował. Nie wystartował.
Ojej. Dobra, uciekamy do domu na śniadanie, bo zimno jak sto pięćdziesiąt. No to moja pancia się już nagadała, ale za dużo o mnie to nie powiedziała. To ja wam teraz trochę bardziej przybliżę moje pochodzenie, moich babć, dziadków i pra, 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 pra. Wyobraźcie sobie, że pochodzą z Kazachstanu, Uzbekistanu, Tadżykistanu i Turkmenistanu. Jesteśmy bardzo, bardzo starą rasą. A czym się trudniliśmy? Oho, ho.
Pilnowania i zaganiania stad, a także do obrony miru domowego. Teraz jestem malutka i ciupiutka, ale zamierzam ważyć sześćdziesiąt kilo. Jestem trochę zadziora, no ale co, to, że jestem mała, to nie znaczy, że nie mam charakteru. A ten oto wielkolud daje mi szkołę życia. Jak on mnie wytarmosi i przeciągnie po śniegu. Och, ale nie daje się. Raz go tak złapałam za wargę, że aż mu dziurę zrobiłam.
Tanosku, delikatniej.
Więc niech lepiej na mnie uważa, bo jak podrosnę, to ja przejmę dowodzenie.
Azja, co on ci robi?
Czasami ten wielkolud do czegoś się przydaje, poza tłuczeniem mnie ciągle. Jest taki duży, ciepły i włochaty.
Nie kręcisz, bo myślałem, że się wie, co?
Szczerze mówiąc, to miałam nadzieję.
Wiedziałem. Chciałaś mieć content.
Zgadza się. Azja, ty też na to liczyłaś, że pancio orła wytnie.
Dla kontentu zrobię wszystko.
Aj, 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 a maluchu ty.
Czy robak?
Ty foczko nasza. O, już turbo burbo weszło w kadrę.
Zazdrośnik numer jeden.
Zazdrośnik jeden. Tanosek, ty wiesz, że jesteś w całej kadrze. Mógłbyś się, chłopie, przesunąć trochę. Rodzina w komplecie.
Azja i Tanas i Amber. Amber jest outsiderem. Amber, Ambra nie interesują pieszczochy tutaj z burkami.
No to jest gwiazda.
Naszymi kochanymi, nasze kochane burki.
Tak, Tanosku, no. Powiedzmy, już tutaj sobie spaliśmy, prawda? No takie podusi tylko sobie życzyć. Mm. Słuchajcie, podobno to jest bardzo groźna rasa. No i zobaczcie, właśnie. Jaki to, to jest, on jest chyba największym pieszczochem u nas na farmie. Oczywiście poza moim mężem.
I Ambrem.
Ale <laughs> nie. A wyobraźcie sobie, że Amber jest dużą przytulanką, ale o, o, leci zazdrośnik.
Amber to nie...
Już zazdrośnik.
Nie ma tak, tatę całować, tatę całować.
O, zobaczcie, zobaczcie, pierwszy, on to pierwszy do całowania.
Całuj wszystkie kochane, kochane, wszystkie.
O!
Który z was gówno jadł?
Eee, Azja?
A ja jadłem gówno? Ja jadłem gówno? Dlaczego wy wszystkie reagujecie na kupę?
O, no. To, o, już, już? Zazdrośniku jeden? O, o maleństwo. <laughs> Azja, powiedz, gdzie ty byłaś? Co ja, co podjadałaś?
Na królikach byłam, jadłam takie dziwne króleczki.
O, <laughs> jak a on ją podgryza delikatnie, chce się bawić, tak ją prowokuje. <laughs> No, no zobacz.
On...
<laughs> Thanos, wariacie. A, ma, a, a mała ząbki pokazuje.
Ano, kuźwa.
Ona nie jest taka bierna. Thanos delikatniej. Słuchajcie, to jeszcze jest szczeniak. On ma dziesięć miesięcy. Thanosku delikatnie. O, widzisz? Zobacz. Odszczekała się. <laughs> A Thanos delikatniej.
Pomóż, Amber.
Amber, pomóż. Pomóż Azji. O, widzisz, warczy. Nie podoba jej się. Widzisz, Thanos? Wycofaj się. Ale się zmroziła.
Już. Uciekaj. Ja, to jest moja Azja. To jest moja Azja. Uciekaj stąd, śmierdziochu. Śmierdziochu, uciekaj stąd. Śmierdziochu, uciekaj.
Chodź na pieszczochy lepiej.
To jest, to jest, to jest moja Azja. To jest moja Azja. To jest moja Azja, nie twoja. To jest moja Azja. To jest moja Azja.
<laughs>
To jest tato całej Azję i Azja jest jego.
Bo chodź, no mój pyszczku malutki, no tak. Mm. Musi, musi, on musi wejść w kadrę. Ty na tręciuchu mały.
<laughs> Na tręciuchu, kurwa.
Przecież zawsze jesteś w centrum, no.
To jest moja Azja. Dwa miesiące ma piesek. Dwa miesiące i dwa tygodnie.
Ale taka pociecha jest taka śmieszna.
Taka pociecha. Bo to jest ta sama rasa, co Thanos.
Tak, no słuchajcie, dwa miesiące ma, ale widać, że dziewczyna tutaj będzie rządzić.
Oj, będzie rządzić, no.
Będzie rządzić, naprawdę.
Thanos nie był taki zadziora jak ona. I odważna.
Thanos był... Tak, jest odważna, szczeka, coś jej się nie podoba, to od razu daje znać.
Albo zębami się powiesiła kiedyś na wardze Thanosa. Naprawdę nie zapiszczał, bo mu było głupio, ale widziałem, że się zdziwił. Wisiała na jego wardze.
<laughs> Słuchajcie, mała, ale będzie tutaj, ustawi wszystkich, będzie szefować.
Będzie szefować.
No a Amber, a ty co na to? No słuchajcie, zobaczcie, Doberman trzyletni poddaje się dwumiesięcznemu szczeniakowi.
Amber lubi desery.
O, patrz, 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 patrz. Azja. Mua.
Papuch. Papuch. Papuch.
A Thanos szczęścia szuka w naszym jeszcze stawie niewykopanym, żeby tylko nie, nie wpadł do naszych próbnych otworów.
No, no. No. Mamuśka będzie kiedyś.
No mamy nadzieję. <laughs> Ale zobaczcie, podo- bardzo podobne umaszczenie mają, jeden i drugi.
Ty, mam nadzieję, że mu teraz naleję na twarz.
<laughs> Ale tu masz jakieś marzenia dziwne. O, duży i mały. My name is Amber and I am a dog. Chyba. <laughs> Tak, tak, moje pochodzenie jest angielskie. O, widzicie, tutaj jeszcze moi braci i sióstr, wszyscy razem jesteśmy w komplecie. Ale ja już wiedziałam, kto będzie moim nowym pancią i panciem. Widzicie? Jednemu nawet usiadłam na buta. Chyba kilka kropli zostawiłam, ale co tam, nawet nie zauważył. O, tutaj pamiętam, jak przyszli pierwszy raz i widzieli moich rodziców. Mamcie, o i tatkę. Tacy zesztywniali byli, a się bali. Uff, czułam to ewidentnie nosem. No ale pancio nowy zgrywał twardziela, dopóki nie zaczął mnie na rączkach nosić. Ale ja to jestem taki hippies i traveler. Lubię podróżować, a najlepiej co? Jeść i pić. To moje drugie imię. No i ciuszki, lubię fatałaszki. Więc jestem lady. Pamiętajcie o tym.
Bona, bona, bona! Zacznę, zacznę, zacznę! Moja ciężarówka! Wyższą rękę sypie! Na, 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 na. Wszystkich, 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 wszystkich za... Jestem groźny i mały zrań. Ta, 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 ta. Ja, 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 ja jestem lepszy, ja jestem lepszy, ja jestem lepszy, ja, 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 ja. Ja. Wybierz mnie, wybierz mnie, to nie ugryzę, a nie zagryzę, a może pogryzę cię. Mój Tanosku, mój kochany, chodź przytulić się do taty i mamy. Jak na dwumiesięcznego szczeniaka, to kawał z ciebie psiaka. O, śmierdzi, o, śmierdzi. Spadaj mały, bo mi krzyż wali. Na fotelu jest zabawa. Dzisiaj będzie z niego strawa. Niech mi który tu podskoczy, to mu pierdnę między oczy.
A teraz kilka słów o rasie. Te psy mają niezwykle silny instynkt strażniczy i nie wahają się bronić swego terytorium i swojej rodziny, jeśli uważają, że są zagrożeni. Ich niezwykłe zdolności obronne sprawiły, że są one bardzo pożądane w regionach, gdzie występują duże drapieżniki, takie na przykład jak wilki i niedźwiedzie. Oprócz swojej siły i lojalności, owczarki środkowoazjatyckie są również znane z inteligencji i zdolności do samodzielnego myślenia. Te psy lubią mieć własne zdanie i decyzje, co oznacza, że mogą czasem być uparte i trudne do szkolenia. Są niewiarygodnie oddanymi i lojalnymi psami, gotowymi poświęcić życie w obronie domostwa, gospodarza i swojego stada.
Na dzisiaj Wam dziękujemy za czas spędzony razem z nami. Było nam niezmiernie przyjemnie. Również przesyłamy szczególne podziękowania dla Renika i Łukasza D. Wielkie dzięki. A my się widzimy w następnym tygodniu. Pa, pa!